Mogę zacząć? Jasne. Hurra! Żelkowe robaczki! Niesamowite, uwielbiam je! Będą świetną dekoracją mojego pierwszego tortu.
Cool.
Wow! Co się tak ślinisz? Angie, teraz twoja kolej. No dobra, mam nadzieję, że będę miała podwójne szczęście.
Oh no!
O nie, Boże, to prawdziwe robaki! Są straszne! Bobby, może się zamienimy? Nie dam rady tego zjeść. Nie ma mowy. Masz to, co wylosujesz. Co za tortury. Nie mogę uwierzyć, że to robię. Robaki są tak paskudne, że aż dostaję dreszczy.
No!
To nie fair, nałóż ich więcej.
Okay.
Pomocy! Co za koszmar! Oj, trochę ich tu dużo rzeczywiście.
Ew.
No cóż, w porządku, jeśli chcesz, to zjedz je wszystkie. Rozchmurz się, Angie. Ciasto z robakami. To jak jakiś koszmarny sen. Mam nadzieję, że śnie. O, co za obrzydliwa rzecz. O rany, one się ruszają i pełzają we mnie. Boże, obudźcie mnie. O ludzie, to jest gorsze niż myślałem. Robak! Pomocy! Na pewno zniknął? Czuję go w uchu. Won mi stąd! Masakra! Angie, wszystko w porządku? Chyba sobie żartujesz.
Forget it.
Daj spokój, nie jest aż tak źle. Dobrze, że ja mam żelki. Zobacz, jakie ładne robaczki. Zrobię z nich na środku wieżę. Rzeczywiście całkiem fajne. Ale zgłodniałem. Pyszności odlot. Ale dobre. I nie ma w nich nic strasznego, są przepyszne. Mógłbym zjeść je wszystkie naraz. Palce lizać. Ależ on ma szczęście, ja też chcę jednego. Bobby, poczęstujesz mnie? Nie ma mowy.
No.
Ty już zjadłaś swój torcik. Ale ty jesteś wredny. Mam pomysł. Zakradnę się niepostrzeżenie i ukradnę troszkę ciasta. Co? Złodziejom wstęp wzbroniony. Czas na pojedynek. Ach tak? A masz!
Okay.
Trzymaj się, żarty się skończyły. O nie, on jest zbyt silny. Przegrałaś, zwycięstwo jest moje. Kurczę, nie wyszło, ale mam pomysł. Skoro tak bardzo smakuje ci ten tort, no to smacznego. Ale ubaw. Super nowa runda. Mogę znowu zacząć? No to jedziemy. Co to za iskry? Ostra papryczka? Do bani, nie tak miało być.
Oh no!
A to jest całkiem zabawne. Dobra, teraz moja kolej. Życzcie mi szczęścia.
Okay.
No to jedziemy.
Hurra! Te żelki są pyszne, prawdziwy dar od losu. No w końcu. Wow, tort wygląda niesamowicie. Jedziemy z tym koksem. Nie mogę już dłużej wytrzymać. O rety! To niesamowite! Nieźle, skoro pokonałem Angie, to znaczy, że mogę dostać kawałek jej tortu. Co? Chyba żartujesz. Będę się tym razem bronić widelcem. Ła, to bolało! Nawet o tym nie myśl. Sam powiedziałeś mi, że mam jeść to, co wylosuję. No więc to robię. O nie, jedzenie widelcem zajmuje zbyt dużo czasu. Tak będzie o wiele łatwiej. No co za rozkoszny smak. Kurczę, ona jest takim apetytem i nie chce się podzielić. Kurczę, mogłem jej dać kawałek swojego tortu. Palce lizać. Ojej, zostało tylko jedno oko. No cóż, podrzucę je i złapię prosto do buzi. Ale zabawa. Auć, to bolało. Wow, tyle wygrać, chodź do mnie. Mniam, mniam. Bobby, jak śmiesz. Też mi coś, zjadłem tylko jedno oko. Lepiej bierz się za swój tort.
Oh no!
Dlaczego mi o tym przypomniałaś? Nie chcę tej papryczki. Jest paląca i niesmaczna. Cieszysz się? Jeszcze jak. Nawet ci pomogę. Proszę bardzo. Wielkie dzięki za taką pomoc. Naprawdę mam zjeść ten tort? Dobra, zrobię to szybko.
Oh no!
No to jedziemy. Nie jest zły. Bobby, głowa do góry, uda ci się. Dobra, skoro ty we mnie wierzysz, to spróbuję. Ale śmiesznie wyglądasz. Został ostatni kawałek i koniec tego koszmaru. No i po wszystkim. A ja myślę, że to dopiero początek. O nie! Ratunku! Ojej, pożar! Angie, zrób coś! Dobra, już działam. Woda! Uff, już lepiej. Dzięki, Angie, uratowałaś mnie. Mogę zacząć? Pewnie. Szczęście, uśmiechnij się do mnie. No i lipa, jedzenie kaktusa musi być bolesne. Co robić? Kurczę, póki Bobby nie widzi, mogę zakręcić kołem jeszcze raz. Co? Nie wolno tego robić. Dobra, jednak zauważył. Czyli jestem zmuszona udekorować tort kaktusem. Ojej. Jaki kłujący. No to teraz ja kręcę.
Ale git, huba buba, to moja ulubiona guma. Mam tu wszystkie smaki. To jakieś szaleństwo.
Awesome!
Ale wspaniałe. Co za zapach. Ja też chcę gumę.
Yeehaw!
Dobra, zielona będzie tutaj. A fioletowa dotrzyma jej towarzystwa. Różowa będzie następna. Wow, jaki piękny tort. Zgadzam się, nie mogę się oprzeć. Muszę spróbować tej gumy. Wow, odjazd. Angie, patrz na to. Wow, brawo. Udekoruję tort serduszkami. Jeszcze ostatnie i moje arcydzieło będzie gotowe. Hurra, w końcu można jeść. Fantastycznie. Chodź tu do mnie. Ale dobre. Wow, no wygląda obłędnie. Bomba. Co ty wyprawiasz? To jest takie pyszne, że nie mogę się opanować. Będę jadł rękami. Och, wolałabym tego nie widzieć. To wygląda okropnie. Wow, czemu ty to robisz? I gwóźdź programu. Czas na ogromny balon z gumy do żucia. Gotowa? No to patrz. Niezły, ale chyba za duży. Zaraz pęknie. Bobby, przestań.
Bingo!
O, przecież mam kolce na swoim kaktusie. Zaraz zrobię mu psikusa. Szkoda, że siebie nie widzisz. O nie, to obrzydliwe. Guma zrobiła się lepka i paskudna. No dalej, Angie. Zjadaj swojego kaktusika. Ale jak mam go zjeść? Jest taki kłujący. Wymyśl coś, jesteś w tym dobra. No okej. Usunę wszystkie kolce, potrzebuję tylko mniejszych nożyczek. Te będą w sam raz. Chociaż nie. Jednak te będą idealne. No to zaczynam. Właśnie w ten sposób. Angie, długo jeszcze? Chwileczkę, chwileczkę, cierpliwości. Ojejku, no ile można? Skończyłam. Auć, to bolało. Skończyłaś? No to jedz. O nie, nie chcę tego jeść. Chociaż jeśli zetnę kaktusa na tarce, na pewno nie będzie taki zły. W porządku. Tadam! No świetnie. Zaczynaj. Super. Powiem, że nawet coś w tym jest. Patrzcie, Angie je kaktusa! Ale beka!
Chcę być pierwsza, mogę?
Okay.
Jupi. Ojej, nie wierzę własnym oczom, to słodycze. Jakie śmieszne żelkowe oczy na patyku. Wow, to wygląda naprawdę zabawnie. Zanurzę je w posypce i zjem. Jakie dobre. Rewelacja. Mam nadzieję, że twój posiłek będzie równie smaczny. O, ten patyczek też jest jadalny. Spróbuję. Ojej, to galaretka. Też jest dobra. Nie mogę przestać, muszę zjeść całą. Ja też chcę otworzyć swój klosz. Mogę? Chwileczkę, jeszcze nie skończyłam. Zostało mi tylko trochę. Pyszka. Jednak niebieskie jedzenie jest o wiele smaczniejsze. No dobra, możesz otworzyć swój klosz, Jenny. Super! No i co tam mam? Co to jest? Czerwony kawior? No dobrze, próbuję. O, Lili, to jest naprawdę dobre. Postaram się zjeść wszystkie kulki kawioru za pomocą słomki. Jedzenie po jednej kulce jest zbyt męczące. O nie, Lili, pomóż Jenny, ona się krztusi. Klepnij ją po plecach. No, od razu lepiej. Tak się cieszę, że Lili cię uratowała. Hurra! Co czeka na was pod kloszami? Ja mam same pyszności. A Jenny? O matko, lizak z karaluchem w środku? Ochyda! Ej, czekaj! Nie możesz uciec. Musisz zjeść całego lizaka. Weź się w garść. No dobra, spróbuję. Jest całkiem smaczny. W przeciwieństwie do tego karalucha w środku. A ja spróbuję tego, co ja mam. Niebieska guma huba buba. Spróbuję nadmuchać wielkiego balona. Wow, Lili, ta guma wygląda naprawdę ładnie. Taki głęboki niebieski kolor. Jenny, co się z tobą dzieje? O nie, dotarłaś do karalucha i zapomniałaś o nim. Lili, mam złe wieści. Karaluch jest na gumie. Tylko spójrzcie na mój balon. Podoba się? Co? Mam tam karalucha, naprawdę? To straszne, zabierzcie go! Pozbyłaś się go? O nie, Lili, nie ruszaj się, jest na twojej twarzy. Fu, to obrzydliwe. Kto będzie pierwszy? Niech zdecyduje los. Lili wygrywa. Szybko otwórz klosz. Ojej, co to jest? Wow, tylko spójrzcie na tego niezwykłego lizaka, to chupa chups. Jaki dobry. Zaraz zanurzę go w kwaśnym proszku z toalety. Właśnie w ten sposób. Wow, wygląda ekstra. Jest o niebo lepszy. Podoba ci się, Jenny? Dobra, wystarczy tego gapienia się. Lepiej otwórz swój klosz. A, no właśnie, co na mnie czeka? Wow, to takie słodkie. To chupa chups w kształcie dziecięcego smoczka. Jaki dobry. I słodki żel truskawkowy. To wygląda niesamowicie. Mam przeczucie, że będzie też niesamowicie smakować. Jest takie dobre.
O, Lili też chce spróbować. Ale Jenny nie ma zamiaru się dzielić. Przecież niebieski nie może jeść różowego jedzenia. W takim razie mam rozwiązanie. Może chcesz spróbować kwaśnego proszku? Oczywiście. A ty żelu stópki? Pewnie. To była świetna decyzja. No to próbujcie. I jak? Chyba wszystkim się podoba. Dziewczyny, która otworzy pierwsza? Niebieska czy różowa? Zróbcie to jednocześnie. Wow, czy to słodko-kwaśny żel i jadalny papier? Dziewczyny, no to dopiero odlot. Ale najpierw urządzimy sobie walkę na tubki. Właśnie tak, broń się, Lili. No dobra, pobawiłyśmy się, więc teraz możemy jeść. Umieram z głodu. Otwieram tubkę. Mam nadzieję, że nie jest zbyt kwaśna. Co jest, Jenny? Jakoś tak mało go spróbowałaś. Patrz i ucz się. Ciekawe, czy tak potrafisz. Pyszne. To było niesamowite, ale co to za kartki? Może ich użyjemy. Moje niebieskie wyglądają naprawdę ładnie. I smakują całkiem nieźle. Mam pomysł. Można wziąć kwaśny żel i wycisnąć go na papierze. Teraz zamierzam to złożyć. No i zjeść. Wow, połączenie jadalnego papieru i kwaśnego żelu jest niesamowite. Też chcę spróbować z jadalnym papierem. Zamierzam zrobić mały torcik. Mam tu mnóstwo arkuszy i żelu. Posmaruję warstwę po warstwie i spróbuję. Wow, no wygląda pysznie. No to jedziemy. Nie mogę przestać. To jest rewelacyjne. Wow, Jenny, nie jadłaś od kilku dni, wręcz zaatakowałaś ten biedny papier. Nie, no to był po prostu najpyszniejszy różowy słodycz na świecie. Lili, może zagramy na twoim papierze w kółko i krzyżyk? Zjadłam cały swój. No dalej, kółko, krzyżyk. Teraz ja. Krzyżyk. Dobra, kółko. Zaraz cię pokonam, jestem profesjonalistką w tej grze. Widzisz? Wygrałam, więc mogę zjeść ten smakołyk. Pyszka. Mogę otworzyć pierwsza? Co tam jest? Ojej, to pyszne różowe cukierki. Jesteś zazdrosna? Spójrz, są takie ładne. Zaraz je otworzę i spróbuję. Rewelka. Naprawdę smaczne. A co my tu mamy? Jakaś strzykawka? Czy w środku może być coś słodkiego i pysznego? Trzeba tego spróbować. Wycisnę trochę na język. Uuu, to jest bardzo kwaśne. Aż mnie trzęsie. Lepiej nie jeść tego bez słodyczy. Zrobię sobie małe różowe ciasteczko z cukierkami. Będzie pyszne. No to próbuję. Ej, chyba o czymś zapomniałaś. A kwaśny żel? A, no tak. Ale mam nadzieję, że słodkie cukierki jakoś uratują sytuację. O nie, jednak nie uratowały. No Jenny, widać, że te cukierki dały ci w kość. Lili, otwieraj swój klosz. Wow, co za interesujące słodycze.
Wścibscy ludzie nie są tu mile widziani. To tylko dla mnie. Ciekawe, co jest w środku. Wow, wygląda pysznie. No to próbuję. No palce lizać. Dlaczego Lili ma więcej szczęścia? Ma pyszny smakołyk. Ale może ma ochotę na coś kwaśnego. Zostało mi troszkę kwaśnego żelu. Nałóżmy trochę na ten słodki przysmak i zobaczymy jej reakcję. Ojej, dlaczego nagle zrobiło się takie kwaśne? Jenny, czy to twoja sprawka? Aż mi buzię wykrzywiło. Sprawdźmy, kto zaczyna. Lili, no dalej. Mam coś pysznego. Czy to lemoniada? Spróbujmy trochę. Jest cudowna, orzeźwiająca. Nawet nie marzyłam o czymś takim. Ojej, tu jest też śliczny mały kubeczek z galaretki. Spróbujmy się z niego napić. O tak, to jest jeszcze smaczniejsze. Jenny, a może zajmiesz się swoim kloszem, co? No jasne, co ja tu mam? O, galaretka i eksplodująca posypka. Wow, no nie mogę się doczekać, żeby tego spróbować. Wsypię posypkę do kubeczka. Brakuje mi jakiegoś płynu, takiego jak ma Lili. Stój, Jenny, to moje. Daj mi swój kubeczek, sama ci naleję. Ojej, patrz jak bulgocze, czyż to nie wspaniałe? Muszę tego jak najszybciej spróbować. Też chcesz trochę posypki? No dobra. Wow, też wyszła fajna reakcja, ale ekstra! To super, że się zaprzyjaźniłyście. Myślę, że zarówno różowe, jak i niebieskie słodycze są równie pyszne, a w połączeniu ze sobą niesamowite. Wygląda ciekawie. Patrzcie, jajka! Ja mam większe. Nie widziałeś, jakie ja mam ogromne. Zaczyna Lana. Nie, niech Mike zaczyna. Ja? No dobra. Tylko że skorupka tego jajka jest zbyt twarda. Co mam z nim zrobić? Użyj tego, powinno ci pomóc. Dzięki. Okej. Fu, ochyda! Teraz jestem pokryty surowym jajkiem. Lana, za wcześnie się ekscytujesz. Ty też masz przed sobą jajko. Ale będę mądrzejsza. Po co miałabym się dławić surowym jajkiem, skoro mogę z niego zrobić sadzone? Będzie małe, ale bardzo pyszne. Okej, czas na najprzyjemniejszą część. Życzcie mi smacznego. Próbuję. Jak dobre? Bardzo dobre. Lili, teraz ty. Muszę szybko rozprawić się z tym jajkiem. Rozbiję je rękami.
Co jest w środku? Pokaż! Zaraz sami się przekonacie. Okazuje się, że to nie jest jajko. To piniata. Ej, ostrożnie! Nie bij nas! Wszystkie kawałki lecą prosto na nas. Spójrzcie na to, tu jest cała masa smakołyków. Wy dostaliście paskudne jajka, a ja przysmaki. Może się z nami podzielisz? Podzielić się? No dobra, niech będzie. Wow, moje ulubione płatki śniadaniowe. Też je lubię. Tak dużego opakowania nigdy wcześniej nie widziałam. Lili, tym razem masz pecha. Co w tym takiego śmiesznego? Może moje małe kółeczka będą smakować o wiele lepiej niż wasze. To znaczy kółeczko. Czy naprawdę jest tylko jedno? Szkoda. Zapiję je mlekiem. Mimo że nie ma go tu zbyt dużo. I co? Najadłaś się? Bardzo zabawne. Mike, twoja kolej. W końcu! Jestem taki głodny! I spragniony! Co za barbarzyński sposób jedzenia płatków. Ochyda. Dlaczego ochyda? To było bardzo, bardzo dobre. Lana, teraz ty. Chcę zjeść płatki jak normalny człowiek, tylko zamiast talerza użyję miski. Jestem pewna, że wszystko się tam zmieści. Te kolorowe płatki wyglądają przepysznie. Zgadzam się. A chcecie zobaczyć, jak pada deszcz z płatków? A to on. Spójrzcie. Płatki latają we wszystkich kierunkach. Odlot, co? Teraz czas zalać je mlekiem i zacząć jeść. Jestem naprawdę głodna. Podzielisz się? I tak masz za dużo. Chyba nie ma zamiaru się dzielić. Trzeba będzie poczekać. W końcu wszystko zjadłam. O rany! Lana! Zdecydowanie przydałaby ci się teraz dieta. Jaki słodki tort! Twój tort jest słodki, a mój jest gigantyczny. Jeszcze nie widziałaś tortu Lany, patrz! Czy kiedykolwiek widzieliście tort większy od tego? Ja też nie. Niesamowite. Wasze maleństwa wyglądają wręcz żałośnie w porównaniu z moim ciastem.
All right, all right, all right.
No i śmiej się. A ja w międzyczasie zamierzam delektować się smakiem mojego choć małego, ale jakże uroczego tortu. Mam odpowiednią serwetkę, widelec i nóż. Już czuję, jakie to będzie pyszne.
Rewelka! Nie widzę sensu w przeciąganiu jedzenia tej pyszności. Zjem wszystko naraz. Gotowe. To było dobre. Lili, twoja kolej. No nareszcie. Nie potrzebuję widelca, żeby pochłonąć takie pyszne ciasto. Będę jadła rękami. Jedzenie rękami jest takie niekulturalne. Ale jakie dobre. I dlaczego tylko rękami? Świetnie radzę sobie bez nich. Z czego się śmiejecie? Jesteście po prostu zazdrośni. Lana, dość tych bzdur. Lepiej szybko zjedz swoje ciasto. Z przyjemnością. Jestem taka podekscytowana. Wow, jest jak bóbr gryzący drzewo. I to niby ja obrzydliwie jadłam. I co z tego? O nie! Pomóżcie mi! Ojej, to musiało boleć. Chociaż pewnie smakowało naprawdę dobrze. No było troszkę nieprzyjemne, ale nie szkodzi. To wszystko? To najmniejszy arbuz, jakiego w życiu widziałam. Mój jest całkiem niezły. A ja mam największego arbuza na świecie. Prawda, Lana? Tak, Lili. Co to za niesprawiedliwość? No cóż, przynajmniej będę mogła uporać się z moim arbuzem w mgnieniu oka. Pyszny. Spójrzcie, to naprawdę arbuz, ale jest bardzo, bardzo mały. Znam fajny sposób na zjedzenie połówki arbuza w mgnieniu oka. Rewelka, Mike, teraz twoja kolej. Nie dam rady zjeść arbuza tak szybko. Najpierw muszę go rozciąć. Do tego posłuży mi ten nóż. Tadam! Teraz zręcznym ruchem ręki pozbędę się niepotrzebnej skórki. Tak, aby przede mną pozostał tylko najbardziej soczysty miąższ. No to czas na degustację. O tak! To bardzo dojrzały i słodki arbuz. Już czuję, jak jego sok rozlewa się po całej mojej twarzy. Brzmi dość obrzydliwie. Czemu? Wręcz przeciwnie, to całkiem pyszne. Oj, nie sądzę, żeby mój żołądek był zadowolony z arbuza, którego zjadłem z pestkami. Wystarczy, odwróć się! Nie, nie strzelaj do mnie, stop! Już po wszystkim, skończyły mi się pestki. Dziewczyny, przepraszam, nie chciałem. No to teraz ja. Mam jeden nietypowy pomysł, jak dostać się do najsmaczniejszego miąższu. Myślę, że zrobię to za pomocą wiertarki. Gotowe! I niby jak będziesz jadła przez taki mały otwór? Nie chcę przez niego jeść. Tutaj umieszczę kranik, żebym mogła później napić się soku z arbuza.
Podstawiam szklankę i nalewam. I to wszystko? Na pewno nie można się napić taką ilością soku. Czemu nie? Wystarczy dla owadów. Co w tym takiego śmiesznego? Trzeba tylko troszkę poczekać i będę miała mnóstwo pysznego soku z arbuza. Okazuje się, że czekanie nie jest takie łatwe. I już? Sok gotowy? Wow, Lili zasnęła. A my możemy go wypić. Spróbujemy. Ojej, co się stało? Gdzie moja szklanka? Wstydźcie się, złodzieje! Nie pozwolę wam wypić mojego soku. Poradzę sobie z nim sama. Patrz, cała się polałaś! To takie pyszne!